Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj Hatar Saty Romanka, czyli Adam Ciućka, czyli ja. A dzisiaj mamy Wigilię. Jest jeszcze ciemno. Jesteśmy w Żywcu, na dworcu. Yy, a tu jest Hatarka.
<laughs> Witajcie.
No i dzisiaj idziemy niebieskim szlakiem z Żywca na Romankę. I chcemy pokazać tym, że można do Żywca przyjechać se pociągiem i wejść na chatę, do chaty, do Romanki szlakiem niebieskim. Nie? Albo można wejść na Romankę i później z Romanki można zejść i u nas nocować i zwrócić tym samym szlakiem i pojechać se gdzieś tam do siebie. Można bez samochodu to zrobić.
Można.
Można. Dobra, to dzisiaj wam pokażemy niebieski szlak z Żywca na Romankę. Przez Sopotnię Małą oczywiście. Dobra, czyli ahoj przygodo. Aha, mówiłem, że dzisiaj jest Wigilia?
I dzisiaj jest Wigilia.
Dzisiaj jest Wigilia, czyli mamy najkrótsze dni w roku, jest jeszcze ciemno i pewnie o ciemku skończymy. Po ciemku skończymy, czy o ciemku skończymy? Po ciemku.
Chodźmy, chodźmy.
O ćmie skończymy, po ćmie skończymy. Dobra, hej ho. Mijamy Żywiec, yy, przechodzimy przez rzekę Koszarawę. Tu, tak ładnie uregulowaną. Yy, już się widno robi. Jest z nami jeszcze Rambuś, Bambuś. Rambuś, pokaż się tu do kamery. O, Rambuś jest z nami. E, I no i co? Jeszcze się za bardzo nie obudziliśmy, ale już się widno robi. E, no i idziemy dalej. Mam nadzieję, że nie zgubimy szlaku i wszystko będzie ok. I, i pewnie później śnieg będzie. Na razie jest tak jesiennie bardziej niż zimowo, nie?
Raczej wiosennie.
Aha, raczej wiosennie. No wiosennie nie jest, bo jest mi zimno.
Hmm.
<laughs> Dobra, dobra, idziemy. No już.
Mi się Żywiec kojarzył tylko zawsze z piwem i z męskim graniem.
No. No.
A teraz troszkę lepiej poznałam Żywiec. I tak, fajnie, fajne miasto. Co tam, co tam takiego mi się podobało? Jest fajny ryneczek. Jest fajny ten taki park tych Habsburgów, co nie? Takie zacne, zacne lipy tam rosną. Jest dęby, no, tam jest ładnie.
I dęby.
W ogóle to nazwa Żywiec się, Żywiec ma w ogóle tego tura w herbie i czekaj, mam sobie siku. Na, nazwa, nazwa się wzięła niby stąd, że no to hodowano bydło i tak dalej, ale jest też druga wersja, która mi się bardziej podoba, że panowała tutaj bogini Żywi. I bogini Żywi była taką opiekunką Żywca i też miała podobną głowę tura. Jak, jak czytałam o tej legendzie, to mi ciary wszędzie przychodziły. Jestem pewna, że to jest bardziej prawdziwe.
I jest tu też fajne źródełko e, nad Jeziorem Żywieckim. E, może kiedyś tam też e, pokażemy to miejsce. Można tam fajnie sobie pojeździć rowerami albo wynająć supy. E, także tak dla aktywnych ludzi Żywiec jest fajny bardzo.
Zeszliśmy z głównego traktu, jak się to mówi, z tego co je był asfalt i samochody. Jesteśmy już w lesie. Minęliśmy tam w dole miejscowość Trzebinia. Dobrze mówię? Trzebinia. No, dobrze. Y, no. Pogoda jak widać. Mury jakieś tam są, spokojnie, bez wiatru. Ale tak coś czuję, że wkrótce może zacząć śnieg padać. Na razie tu jest cały czas tak trochę błotniście. Szlak jest dobrze oznaczony. No, idzie się dobrze. Teraz.
<laughs> Żyję! <laughs> A co się wciąga na Wigilię? No pewnie y, sosik grzybowy, kapusta z grzybami. Tada! Podejrzewam, że to jest płomienica zimowa. Y, żadne z nas nie jest jakimś turbomykologiem, ale, ale y, aż mnie kusi, żeby wziąć. No, natomiast dzisiaj mamy jeszcze długi szlak przed nami, więc, y, więc nie będziemy jej zabierać. Y, niech sobie tu rośnie. Y, może kiedyś po nią, y, po nią wrócimy, albo tu jeszcze, bo tu widać takie ma-, malutkie, y, y, takie, takie, y, słodziaczki rosną. Y, I chciałabym bardzo spróbować tego grzyba, y, bo pod spodem, tak jak widać tutaj, y, jest jasna blaszka, rzadkie blaszki. To trochę brzmi rzeczywiście jak opis tej płomienicy zimowej, więc miejmy nadzieję, że jeszcze y, znajdziemy może jakąś bliżej zabudowań, ale ta jest przepiękna i bardzo się z niej cieszymy. Taki prezencik świąteczny.
Fajne miejsce na ujęcie z widoczkiem takim. Niestety trochę Romanka w chmurach. Tam, tam, tam jest Romanka, tam gdzie te chmury, o tam gdzie mój palec. My tam idziemy. Teraz będziemy schodzić do Sopotni Małej. Chwila przerwy na kawałek ciasta i, i ten łyka herbaty. No, idzie się dobrze. Tak jakby śnieżek trochę chciał pruszyć, ale nie mógł. Ale widzę, że tam w, w, w rejonie Romanki myślę, że będzie już sporo śniegu tam, tam w górze. No, także chwila na łyk i, i makowca, nie?
I makowca.
Upiekłaś wczoraj. I co, dobrze ci wyszedł?
No spróbujemy, ja jeszcze nie jadłam.
<laughs> No. Nie, nie, nie!
Spacerował.
Idę, idziemy na Romankę.
Myślę, że na spacer.
Nie, nie. Czy siadomy?
Ej, no pewnie.
<laughs> No ale już tu skręcamy.
Adam.
Jesteśmy na dole w Sopotni Małej. Tu zaraz z drogi odbijamy i będziemy się wspinać w masyw Romanki.
Mamy właśnie taktyczną przerwę na jabłko yy, i będziemy się wspinać na Kotarnicę. Wiem, wiem, że wam się wydaje, że Adam je tylko słoninę i kiełbasy, ale właśnie jak się odwrócicie, to zobaczycie, że też zjada jabłko. Także yy, marki Prince. Tak.
No.
Pozdrawiam.
Rambuś? Ej,
Przepięknie, no popatrzcie, te zawijańce, te takie yy, po prostu owłosione drzewa.
Aha.
No mega, ja jestem zauroczona. Przepięknie, przepięknie tu jest.
No, zobaczymy, jak będzie na szczycie. I czas jest nie, nie, całkiem niezły.
No, nieskromnie powiem, czas jest całkiem niezły.
O, a tutaj jest, mamy miejsce, gdzie szlak czarny z Sopotni Wielkiej od wodospadu dobija do niebieskiego. No i później na Romankę według szlaku mamy półtorej godziny jeszcze. No, czyli wszystko jest git, dajemy radę.
Do pierwszej gwiazdki zdążymy.
Do pierwszej gwiazdki zdążymy. O, dobrze powiedziane. Dotarliśmy na szczyt Romanki.
Mhm.
Przed zmrokiem jest jeszcze widno i jeszcze pewnie z dwie godziny będzie widno, nie? Bo jest koło czternastej, nie? Także to może zdążymy dojść jeszcze do chaty za widoku, a jak nie, no to, no to po ciemku jeszcze dojdziemy.
No, może zdążymy dojść.
No, no, także widać Romanka, tu jesteśmy, teraz będziemy szli tym niebieskim w dół. Tu jest kopiec księżniczki, czy kogo tam? Księżniczki, nie?
Hrabiny Habsburgowej jakiejś, która, która bardzo chciała mieć widoki z góry Romanki, usypano jej tu kopiec.
Hrabiny, no. U... A.
Ale to było dosyć dawno, wtedy jeszcze był widok z tego kopca.
Aha, jeszcze wtedy drzew po, prawdopodobnie nie było, czy pewnie jakoś było inaczej, no.
Były niższe.
No, w każdym bądź razie, e, no, schodzimy w dół. Wszyscy i, i widzimy się jeszcze na dole. My już wróciliśmy z Romanki e, na chatę. W piecu zdążyłem napalić. Agnieszka tu coś tam przysmaża, jakieś pierogi. O, w piecu się pali. Tak. E, także zaraz jakąś tam zjemy kolacyjkę. Napijemy się czegoś dobrego. No i co? Żegnamy się do następnych przygód. Yy, I zapraszamy wszystkich do chaty Romanka. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba i śledźcie nasze przygody, nasze poczynania na chacie. Yy, będziemy coś nagrywać więcej takich wypadów górskich, nie? Awuś?
E, tak.
No.
I mówi się, że jaka Wigilia, taki cały rok. E, więc e, miejmy nadzieję, że nasz rok będzie taki pełen gór i pełen e, też fajnych przygód.
No.
E, e, a Wam e, też życzymy e, dużo dobrego e, na te święta w całym nadchodzącym roku. Dużo piękna wokół Was e, i, i w środku Was. Niech będzie też e, dużo, dużo dobrego.
No. I do następnych przygód. Cześć.
Pa!
Pa.